Pan radny Mateusz Cieślak, Most Toruński, próbę obciążenia przeszedł pomyślnie, 100 ton na swojej konstrukcji dźwignął, bez uszczerbku, dla zdrowia. I rower dźwignie również. Jest tylko pytanie, którędy one pojadą. Kierownik, przypomnij mi, czy tam jest taki podział, że jest chodnik po jednej, ścieżka po drugiej? Nie ma ścieżki w ogóle? Też nie ma ścieżki. Czyli w tym ciągu, nawet jak zrobilibyśmy jeden ruch jednokierunkowy, co się z wiosną pewnie zdarzy, i ścieżkę po jednej stronie, a chodnik po drugiej, no to i tak przez most przejadą, ale później muszą prowadzić.